Dosłownie przed chwilą podpisaliśmy umowę z firmą Budimex na realizację tak zwanego łącznika połączenia ulicy Gdańskiej z S sześć. To połączenie takie bezpośrednie i bezkolizyjne. Będzie tam obiekt mostowy, będzie obiekt, będzie to wiadukt też nad linią kolejową, także sporo tych środków na ten cel pozyskaliśmy, między innymi trzydzieści cztery miliony z Polskiego Ładu, cztery miliony od marszałka województwa i część tej inwestycji, czyli kolejne cztery miliony, to są środki własne samorządu. Mam nadzieję, że do końca realizacji tej inwestycji ten, ten wkład nasz trochę zmaleje, ale to będziemy dopiero mogli powiedzieć za kilka miesięcy.
Jakub Makowski, przedstawiciel firmy Budimex. Będziemy realizować kontrakt Obwodnica Lęborka, długość około siedemset metrów, w tym dwa obiekty inżynierskie. Termin realizacji trzydzieści osiem miesięcy od dnia podpisania, czyli od dzisiaj. Przewidujemy zakończenie w terminie, czyli w maju dwa tysiące dwudziestego siódmego.